Witam wszystkich, mówi jasnowidz Oskar z Wrocławia. Proszę Państwa, 9 miesięcy temu nakręciłem proroctwa, jakżeby inaczej, udane proroctwa o tym, jak to PiS ma się połączyć z inną partią. 9 miesięcy temu nakręciłem proroctwa, w których proroctwach oczywiście opisuję, że dobrze by było, żeby Patryk Jaki zastąpił Kaczyńskiego. No i po 9 miesiącach okazuje się, że takie negocjacje były wcześniej robione. Nie wiem, czy w trakcie mojego filmu, prawdopodobnie nie. No szkoda tylko, że Ziober, być może no, że Ziober tam, Ziober w Solidarnej Polsce też jest, bo jest to akurat wrzut na dupie, dla PiSu oczywiście. Moje proroctwo, jasnowidzenie polegało na tym, a więc przepowiadanie przyszłości polegało na tym, że mówiłem, że starszy pan Kaczyński odchodzi w siną dal, na szczęście dla wszystkich, który już bzyczy pod nosem i to, co on tam... On się nie nadaje do szybkiej akcji, rozmowy, dyskusji i do pyszczenia. To jest po prostu dziadek, który powinien siedzieć na fotelu i pić kakałko i to już wszystko. Natomiast Donald Tusk zjadłby go z butami, ponieważ Tusk zje z butami Kaczyńskiego, ponieważ Kaczyński jest intelektualistą, mówcą monologów. Natomiast Tusk wykorzysta każdą szansę na pyskowanie. Takie pyskowanie nie udałoby mu się na przykład z Morawieckim, o czym Tusk doskonale wie. Takie pyskowanie z Patrykiem Jaki by mu się nie udało, bo Jaki jest jeszcze bardziej wypyszczony i szybszy w rozmowie i zawsze by coś powiedział, że śmierdzi ci z gęby, czy tam z buta słoma ci wychodzi, Tusek, czy tam niemiecki agencie. I Tusk bałby się zaczepiać Jakiego, tak jak zawsze to mu się udawało, wszystkie te pogawędki telewizyjne, debaty to się nazywa, debata telewizyjna przedwyborcza, jak to Tusk załatwił Kaczora i było niefajnie Kaczorowi, załatwił go jednym zdaniem, to by mu się nie udało z Morawieckim i z Patrykiem Jakim. I dlatego Donald Tusk unikał konfrontacji debatowej z Morawieckim i nie chciał tego, natomiast z Jarkiem, Jarku zapraszam na rozmowę, Jarek już nie chciał się wciąć. Zresztą zrobiłem film o tym, że to musiałby być idiotą, żeby pójść na rozmowę z Donaldem Tuskiem. To mu się nie udało i już doradcy mu mówili, nie idziesz, bo znowu zrobi z ciebie durnia i zje ciebie z butami, bo ty się do takiej dysputy szybkich wymian nie nadajesz, bo on mówi, no tu coś sobie przemyślał 2 tygodnie wcześniej, może to jest fajne.
I to moje jasnowidzenie się sprawdziło w 100%, gdzie mówiłem, że powinna się Solidarna Polska z PiS-em połączyć. Tak też się dzisiaj po 9 miesiącach stało, a nic nie widziałem na tamten czas i nikt nic nie mówił. To tego też nie usłyszę. Mało kto wie, dlaczego się udało połączyć Solidarną Polskę z PiS-em. Ano dlatego się udało połączyć Solidarną Polskę z PiS-em, że nie było Ziobry. Ziobro jest ciężko chory w Unii Europejskiej. Oczywiście oni konsultowali to każdy ruch, bo gdyby Ziobro się nie zgodził, to by nic nie było. Patryk Jaki wydzwaniał na komórkę Ziobry, ten mu tam coś mówił oczywiście. Tak, tak, zgadzamy się, dobra, tutaj. Solidarna Polska to taka partyjka, to jest taki odpowiednik PSL-u, no coś tam, kilka procent, no przeszli próg wyborczy i dokoptowali do PiSu, ale oni intelektualnie, Solidarna Polska, patrząc na posłów, są bardziej aktywni niż inne, niż PiS na przykład, bo są bardziej, oni są bardziej pyskaci i bardziej mądrzejsi. Znalazłem też taki wywiad z Rokitą, może pokażę, jak to Rokita opowiadał, że Donald Tusk zarządza hołotą i ta hołota zmierza ku wojnie i ta hołota, która jest zarządzana PR-owo przez Donalda Tuska, zamienia się w plebs, w hołotę. To jest bardzo fajny wywiad, który mi się wreszcie spodobał. No i tyle. Przepowiednia z lutego 2024 roku sprawdziła się. No w zasadzie każdy film się sprawdza. Donald Tusk musi trochę poczekać, musi się wypełnić i jeśli ktoś mnie krytykuje, to po prostu nie zna, to niech nie ogląda filmów o jasnowidzeniu, ponieważ filmy jasnowidzenia na bazie jasnowidzenia i o jasnowidzeniu przepowiednie wymagają czasu. To nie jest to, że ja powiem jutro zrobisz kupę i to jest przepowiednia. No to jest idiotyzm, jeżeli ktoś tego szuka, to jest po prostu głupim idiotą. A jeśli ktoś jest się niecierpliwy i mi po raz pierwszy i po raz ostatni komentuje, no z Tuskiem to ci się nie udało, udało mi się bardzo dobrze, tylko jesteś po prostu głupi, że takie dyrdy małe piszesz. Jeśli nie masz cierpliwości, to nie oglądaj żadnych filmów, nie tylko moich, o jasnowidzów po prostu, bo na jasnowidzenie trzeba poczekać. No to nie jest, no tak po prostu się dzieje, aczkolwiek dostaję SMS-y czy jakieś fajne, miłe komentarze, że komuś tam porówno po 12 miesiącach to się sprawdziło, to się sprawdziło i tamto się sprawdziło, ale to są sprawy codzienne, życiowe i łatwiej się kogoś, kto jest szarym człowiekiem, obywatelem, niż na przykład, albo też i łatwiej, trudniej się na przykład Donalda Tuska prorokuje, Gdzie ja prorokowałem, gdzie to było tak dalekie jasnowidzenie czy proroctwo, które skakało w czasie, gdzie ja mój czas daleko prześcignąłem. I to, co będzie, trzeba czekać jeszcze rok, pół roku czy 2 lata. Jeśli PiS przejmie, czy prawica, to lepsze słowo, jeśli prawica przejmie władzę, no to Donald Tusk będzie miał, najdelikatniej mówiąc, przesrane, bo cała prokuratura, sądownictwo i Donald Tusk, i Donaldy Tuski idą do więzienia z tego względu, że łamały prawo, uczestniczyły w tym łamaniu prawa. Przyjęcie nielegalne telewizji jest to przestępstwo, bodnarowcy, łamanie konstytucji, nasadzanie nowych nielegalnych prokuratorów, rugowanie, likwidacja sędziów, tak zwanych neosędziów. No, tego jest bardzo dużo więcej niż ja tu wymieniłem. No i to czekamy na to z utęsknieniem, aż będzie miał Donald Tusk ciepło w gaciach i ucieknie pewnie jako europoseł do Unii Europejskiej, żeby... No ale to też będzie ścigany. No tak, scenariusz Nicht schießen Kameraden jest bardziej prawdopodobny. Może nie dożyć i tam, nie wiem, żyrandol mu spadnie na głowę, zdechnie, czy tam, nie wiem, pies go ugryzie, czy szczur go zje. Nie wiadomo, życie jest bardziej bogate niż jasnowidzenie. Ja mówię, że on źle skończy i na to trzeba czekać. Po prostu ja to zawsze tłumaczę, pomimo tego plebs mówi, no ale pan mówił, że do września, po raz pierwszy, po raz ostatni jakaś głupia kobieta mi to komentuje. No dzisiaj też to tłumaczę, przed chwilką to przetłumaczyłem, jak to się dzieje, pomimo nie podawałem żadnych dat, nigdy nie podaję dat, bo sam ich nie znam, Bóg tylko wie, Bóg zna datę i godzinę i On wszystko wie. Ja natomiast tylko mówię, że Donald Tusk źle skończy i to mówię już od 2000, jako jedyny zresztą, i cały czas konsekwentnie to mówię, Donald Tusk bardzo źle skończy i cała Platforma Obywatelska to się skończy kolosalnymi aresztowaniami, co wielu, wielu, wielu nie wierzy i bardzo dobrze, wtedy będę bardziej sławny, jak to się stanie, moja sława będzie przeogromna i o to tu chyba chodzi. Zapraszam też na filmy o uzdrawianiu, obejrzyj sobie z ciężkich chorób, schizofrenii, jak to wygląda. Ja likwiduję to. Dziękuję, dziękuję, do zobaczenia, do zobaczenia, dziękuję.